Tu są nasze zbiory. O, tu jest szefowo kuchni. Takie golona nam szykuje. Jacek! Jak najwyżej, jak najwyżej! Kampera. A zobaczcie się tutaj te niebo, słońce świeci. Cześć, witajcie na kanale Karawaning po Naszymu. My już są spakowani i jadymy do Piłki koło Koszęcina, bo tam klub Brzeźnica yy, organizuje Oktoberfest. Także jadymy, zbieramy się, bo już jest późno, czekają tam na nos. Jak będziemy na miejscu, to wam pokażemy, jak to tam wygląda. Dzisiaj ma być jakaś imprezka z D J-em, jakiś Oktoberfest organizowany, także myślę, że będziemy się dobrze bawić. Już dojechali, rozłożyliśmy się, trochę ciemno, także z placówą dzisiaj nic nie ponagrywam. Jutro wam pokażę, jak to wygląda. Tu ino tak ukradkiem my stoimy, Rysiu z Elą, reszta znajomych. Także zaraz idziemy na sala, bo dzisiaj jest Oktoberfest. Tu koło nas jest właśnie o taka sala. Także będziemy się tam bawić. Jak mi się uda, to coś wam ponagrywam. I pokażę wam, jak ta imprezka dzisiaj tutaj wygląda. Teraz dostajemy golonko, taki posiłek zlotowy. To za teraz tu jest szefowo kuchni. Takie golona nam szykuje. Tak wygląda sala. Tam jest D J-ka, parkiet. A tu wszyscy siedzimy w stolikach dookoła.
Która para się zgłasza, to na środeczek zapraszamy. Która para na ochotnika? Te naj, najodważniejsze pary, najodważniejsze. Oczywiście, kochani, mamy, mamy, mamy nagrody, mamy nagrody, nie jest to tak. A więc, kochani, ile mamy par? Ile? Nie, Weronika nie.
Jedziemy.
Nie, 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 prawo. Nie, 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 ona jest pod prawem chronionym.
Tak, tak, tak.
Chyba że się zgodzi, chyba że się zgodzi. Dobra, dobra, okej. Pięć. Jeszcze jedna para, jeszcze jedna. Nie chcą. Okres ma. Okres ma i on nie wierzy, pięć dni krwawi i nie zdychał. Dobra, no to jedziemy dalej, jedziemy dalej, uwaga.
Obserwujemy tutaj państwa.
Paweł! Paweł! Prosimy, prosimy. Jest, mamy na środeczku, kochani. To tak, jest. Dobra, z boku, okej. Krzysiu, Krzysiu decyduje o, o tych argumentach. Tu, tu są mierzone.
To są marudy.
Krzysiu? Czekaj, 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 patrz, patrz, Krzysiek, Krzysiek zrobi. Pasuje! Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Stop, stop, stójcie, stójcie, żeby za dużo nie wziąć, to tu. Tu, tu. Okej. I dalej przechodzi do, aż do wielkiego finału. I uwaga, czy nasze pierwsze pary są gotowe? Tak? No to trzy, dwa, jeden, start! Jedziemy! I żyjemy! Jezus kochany Damian! Oni to wezmą! Tylko mu plecy użnie. Prze- Krzysiu, przesuń się dziesięć centymetrów w lewo. Krzysiu, przesuń się w lewo, bo mu plecy użnie. Bo mu plecy użnie. Już mu plecy koszula żnie. Dobra, dawaj, teraz, jedziemy. Sabina, dawaj, żnij, żnij. Ale żnij. Ale Sabina idzie teraz, Jezus kochany. Ale pracuje. Zatła się, zatła się. Sabina czasem też nie staje, dobra. Jest okej, jedziemy, jedziemy dalej, jedziemy głębiej. Jedziemy głębiej, a tu głaszczą, a tu głaszczą. Jest! Dobra. Jacek! Jacek, obraził żeś się. Gdzie jest Jacek? Jacek, chodź! Liczymy sześć par, żadna inna nie podchodzi. Gdzie jest Jacek?
Nie, czekajcie, idzie Jacek, Jacek. Jacek, idziesz! Jacek, nie obrażaj się, tu już są wszystkie pary policzone i się nic nie przejmuj. Dobra, gdzie zajmuje twoja druga połowa miejsce? Tutaj, okej. Dobra, czekajcie, żeby nie trafiło na ten sam. Dobra, może być, tutaj jest okej. Czy są pary gotowe? O, Jacek, dbaj o to, żeby było prosto, wiesz? Tak? Jacek, Jacek, ona ci go dodaje i spokój. No, jednogłośnie, dobra? Czy pary są gotowe?
Słuchajcie, zamieńcie piły.
Dobra, dobra, żeby było sprawiedliwe, zamieniamy piły, tak jest. Tamta jest drobniejsza, ta jest grubsza. Tak, bo tu są różne te. No, ta jest drobniejsza, no. Dobra. No to trzy, dwa, jeden, start! I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Ale idzie, idzie. Jedziemy, ale tamta też idzie. Patrzcie, jak tamta też idzie. Jezus, Jacek, ty ja złomiesz, nie bój się. Patrz, jak tamta idzie. Jezus Maria. Matko jedyno. Jacek, ona ciągnie. Jak jej gadasz tylko ciągnij, no to niech ciągnie. Powoli, pamiętajcie, czym piła wolniej idzie, tym więcej tnie. Idziemy, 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 idziemy. Jezus, Jacek, co ty z niej robisz? Jacek, Jacek! Jezus ma... Ta piła już gotowa, oddajcie mnie do sklepu, nie? Jacek, Jacek! Jest! Gorące.
Cześć, witajcie w następnym dniu. My się obudzili, zjedli śniadanie. Wczoraj była przednia impreza, a teraz się zbieramy i idziemy do lasu na grzyby. Zobaczyć, czy coś znajdziemy ciekawego. Także widzimy się za chwilę. Pokażemy, czy są grzyby w tym lesie, czy nie ma. Teraz jest trochę jaśniej, to wam pokażę, jak to tu wygląda. Tu jest agro, agroturystyka u Celiny, jest taka sala. My tutaj stoimy zaraz obok. Trochę załóg się zjechało, ponoć czterdzieści załóg. Wszyscy tutaj stoją. Wczoraj my się dobrze bawili na Oktoberfeście. Dzisiaj ma być jakieś ognisko, jest zaplanowane, także zobaczymy. A my się wybieramy do lasu, idziemy na grzyby. Chociaż my na grzyby nie łajżymy, no ale może coś nam się uda nazbierać. Tu są nasze zbiory. Na smażonka jest, na zupa też będzie. Wszyscy już wrócili z grzybów, teraz obierają, suszą, żeby się nie zepsuło. A tu wam pokażę, bo tu już się pomału ognisko zaczyna robić. Nawet grajek się znalazł z klawiszami. Także dzisiaj będzie jakaś imprezka kolejno przy ognisku. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Tu jest ognisko. Tam już grajek trenuje. I oczywiście tu wszyscy stoją kamperkami, przyczepami. Potem wezmę drona, to trochę polotu. Pokażę, jak to z góry wygląda. Fajnie, taka miejscówka prosto w lesie. Idzie na grzyby iść. Nie za wielki taki kemping. W sumie to jest agroturystyka, u Celiny się to nazywa. Ale jest kaj przyjaźń. Dużo robią takich imprez właśnie tematycznych typu Oktoberfest, Sylwester, Andrzejki. Niedrogo, fajnie jest. Zawsze jedzenie. Wczoraj też na tej imprezie dostaliśmy golonko. Golonko, to było goluno takie wielkie. Potem była zimnopłyta, piwo. No i imprezka do rana z D J-em.
Idziemy zobaczyć, bo tu mamy poczęstunek taki, ciasto upiekli. To wam pokażę, jak to wygląda, jak jeszcze coś zostało. O, proszę bardzo. Kawka. Pan Grajek się już rozgrzewał. Ludzie się pomału zbierają przy ognisku. I zaraz zaczynamy biesiadować.
Nagroda dla najlepszego zabawiciela naszej imprezy.
Ej, żeby nie było za pajaca, to nie jest pajac.
Udziałowcom tej imprezie dziękuję naprawdę, dziękuję. Będę się bardziej udzielał, żeby ta impreza jeszcze bardziej była rozkręcona, żebyśmy się bardziej jeszcze bawili, bo będzie zajebiście, kurde. Jak, jak nasze społeczeństwo nie będziemy się rozkręcać, jak teraz się rozkręcamy, to w ogóle wszyscy uciekną z tego placu. Bo musimy być zawsze... O! Serduszko ci.
Jacku, jeszcze raz gratulacje.
Ale szczerze wam dziękuję wam wszystkim, wszystkim współudziałowcom, Berce, Krzysiowi, yy, klubowi Brzeźnica, tak ładnie zorganizowali tą imprezę, naprawdę, zajebiście. Grzyby się.
Do, dostał nagroda za najbardziej, najlepiej, że się wczoraj najbardziej bawił. O tak, na imprezie.
Niech ich gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wypije, niech się durny łeb myje. Dobra, dziękuję wam.
No i życzę dalej sympatycznej zabawy przy ognisku, przy pysznym cia- ciastach, cieście, kawce. Zapraszamy.
Imprezka przy ognisku się rozkręciła, tak się ludzie bawią. Głośnik my przynieśli, ognisko się poli. Jadymy z tym koksem. Cześć, witajcie w niedziela. Obudziliśmy się, niestety zaczął nam tu loć deszczem. Także wszyscy my się popakowali, posiedzieli my teraz trochę na tej świetlicy jeszcze. No ale już się wszyscy zbierają do domu. Jak na złość oczywiście mamy wyjeżdżać, to chmurki się rozdmuchały, się robi niebieskie niebo, no ale co, już my są spakowani, wszyscy odjeżdżają, także my też się pomału zbieramy. No i co, jadymy do domu i widzimy się na następnym wyjeździe. Także na razie, trzymajcie się, cześć. Patrzcie, jaki pech. Cały dzień dzisiaj loło od rana, teraz mamy wyjeżdżać, a zobaczcie się tutaj te niebo, słońce świeci, ani chmurki nie ma, a tu trzeba niestety jechać do domu. No ale co, wszystko co dobre szybko się kończy, także zbieramy się. Jeszcze raz trzymajcie się, do następnego. Cześć.